Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, powrócił psychozestaw. Dragon Ball nadal w sklepie, ale tym razem powrócił Freezer i Cell. Nike to samo. Bus bojowy nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Fantastyczna czwórka nadal w sklepie. Buty to samo. Marvel nadal w sklepie. I mamy nowe buty, czyli lamorożcowe laczki za osiemset. Bombowe barwy za tysiąc dwieście. Tęczorożec za tysiąc pięćset. Barwny sterowiec za tysiąc dwieście. Sterling za tysiąc pięćset. Wilk morski za tysiąc dwieście. Bukanier za tysiąc dwieście. Żonglowanko za pięćset. Specjalista pierwszego uderzenia za tysiąc dwieście. Pałko Power za dwieście. A tłum szaleje za dwieście. I ta emotka powróciła po ponad dziewięciuset dniach, także rzadki powrót. Baret za tysiąc dwieście. Kilwater. Slone innowatorka. Przepustka zespołu. Drużyna burgerów za sto. I ta emotka powróciła po ponad tysiącu dniach, także bardzo rzadki powrót. I nie ma mocniej, to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powrócił Endo. Odpalaj silniki, to samo. Bruno Mars nadal w sklepie. Eminem to samo.
Nie my dzisiaj szafki Setiego. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.